Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, kłaniam się.
Zapraszam. Dyrektor Stefan Janta, szef Śląskiego Planetarium jest naszym gościem. Dziękuję, że pan znalazł czas. Będę chciał zapiąć, to będę bardzo zobowiązany. Niełatwo tu siedzieć.
Skąd taka konwencja?
E, wie pan co, wygodna, jak mi się wydaje. No i trochę intymna, nikt nam nie przeszkadza. Nie potrzeba wielkich nakładów, ani oświetlenia, ani wielu kamer. Dobrze się sprawdza, niech pan mi wierzy. Ale do pańskiego podwórka chciałem się najpierw dobrać, jeśli pan pozwoli. Niech pan mi powie, w roku pięćdziesiątym piątym, kiedy planetarium powstawało, co miało do zaproponowania?
W tamtym czasie to był pewien hit na świecie, dlatego że w sumie planetarium w tej wersji optomechanicznej pierwsze powstało dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, czyli to była świeżyzna. Potem była wojna i po wojnie e, z okazji rocznicy śmierci Kopernika, która przypadała w czterdziestym trzecim, ale wojna trwała, przeniesiono te obchody na pięćdziesiąty trzeci. No i, i starano się jakoś e, mm, uświetnić te, te, te obchody i, i dlatego powstało planetarium jako jeden z takich elementów obchodów roku kopernikowskiego.
I co miało do zaproponowania?
I do zaproponowania miało gwiaździste niebo, jak to wtedy mówiono, teatr nieba. Można było, zwłaszcza tu na Śląsku, obserwować gwiazdy na sferycznym ekranie, wyglądające prawie jak prawdziwe, bo tych prawdziwych na zadymionym śląskim niebie praktycznie nie było.
Nie było. No dobrze, a z punktu widzenia człowieka, który no jest tu na bieżąco, jest tu na co dzień, tworzył to, niech pan mnie przekona, że niebo z naszej człowieczej perspektywy jest interesujące, skoro jest niezmienne. No cykle oczywiście mu towarzyszą, ale to ciągle jest to samo niebo.
Niezmienny, niezmienne jest tylko pozornie, bo ono się ciągle zmienia. Jeżeli popatrzymy na nie w taki sposób wizualny, tak, wychodząc miłośniczo na, na zewnątrz i patrząc w niebo, to rzeczywiście nie widzimy specjalnych zmian poza tymi związanymi z ruchami ciał Układu Słonecznego, Słońca, Księżyca, planet. Czasem pojawi się kometa, ale jeżeli popatrzymy trochę głębiej, to to niebo zaczyna być coraz bardziej interesujące. W ogóle wszechświat, przestrzeń, to co jest dalej, co poznajemy coraz bardziej, zaczyna być coraz bardziej interesujące. I tutaj planetarium w starej wersji nie wystarczyło, bo żeby się wybrać na przykład poza granice naszej galaktyki, to stary projektor tego już nie umożliwiał, a nowy tak. Możemy pozwolić sobie na wylot z galaktyki i zobaczyć, jak wygląda wielkoskalowa struktura wszechświata, jak wyglądają inne galaktyki. Możemy to przywołać w wizualizacji cyfrowej.
Pan nie jest w planetarium po raz pierwszy jako dyrektor. Po raz pierwszy był pan tu pewnie jako dziecko.
Tak.
Jak pan to pamięta?
To było dla mnie na tyle fascynujące, że przez wiele nocy to mi się śniło. Ja ten pierwszy seans, który widziałem w planetarium, pamiętam doskonale. I potem ciekawostka, że kiedy zacząłem tu pracować, to pierwszy seans, który widziałem już jako pracownik, to był ten sam seans. Widok nieba w różnych krajach.
Zmienił się trochę?
Nie, nie wiem, może się i zmienił, ale, ale podstawowe elementy były takie same.
To ja mam dla pana inną opowieść. <clears throat> Ja byłem tu po raz pierwszy w roku osiemdziesiątym szóstym pewnie. To jest moje liceum, końcówka mojego liceum. I ta rozwrzeszczana hałastra, która przyjechała autokarem z Cieszyna, tych dziewiętnastolatków, dawała niewielkie szanse na to, że to się da uspokoić. Ale weszli do tej rozgwieżdżonej sali i ucichli wszyscy.
To trudno mi powiedzieć.
Jak to działa?
Na dodatek e, gaśnie światło, więc e, ludzie stają się trochę bardziej anonimowi, więc bardziej odważni, a mimo to wszechświat nas zachwyca, po prostu.
Pytałem pana o to, co miało laboratorium, co miało planetarium do zaproponowania wtedy, kiedy powstawało, a dziś? Bo tam zaszły nieprawdopodobne zmiany.
Dzisiaj, tak jak już mówiłem, możemy tą cyfrową projekcją praktycznie wyświetlić na tym ekranie wszystko, co, co chcemy. Mamy cyfrową projekcję osiem K, więc rozdzielczość jest na, naprawdę dobra i pozwala niemal namacalnie zanurzyć się w te obrazy, które, które prezentujemy. Ale oprócz samego planetarium i projekcji e, poszerzyliśmy naszą ofertę o ekspozycję. Planetarium zajmuje się nie tylko astronomią, ale niemal od zawsze także sejsmologią i meteorologią.
Czyli to jest placówka naukowa,
Edukacyjną i popularyzująca e, nauki przyrodnicze, głównie poprzez astronomię, bo ona jest atrakcyjna, ale także właśnie te pozostałe, geofizyka, no więc ogólnie.
edukacyjna.
No i takie mamy też ekspozycje, geofizyczna i astronomiczna.
Pańska główna publiczność to są młodzi ludzie? Ciągle?
Nie tylko. To są...
Czy nie tylko szkoły, które muszą tu przyjechać i zaliczyć obowiązkowy moment?
Nie muszą. Szkoły chcą przyjeżdżać, nie muszą przyjeżdżać. Natomiast e, mm, trudno mi powiedzieć, ile tego jest, ale gdzieś ponad połowa to rzeczywiście jest młodzież szkolna. Natomiast e, druga część to jest indywidualny odbiorca. To są rodziny z dziećmi, to są dziadkowie z wnukami, to są e, Ludzie także młodzi, ale nie tylko, którzy przychodzą nie dlatego, że szkoła im kazała przyjść, tylko dlatego, że chcą.
Młodzi ludzie to jest, jak mi się wydaje, dość wymagająca w tej chwili publiczność, bo oni mają dostęp do róż, różnych wizualnych technologii. Jak bardzo się musi planetarium starać, żeby sprostać tym oczekiwaniom?
To jest tak, to jest tak, że współczesne technologie, one się zawierają w większości w smartfonie.
Albo tak nie jest, może rzeczywiście jesteście na wysokim poziomie, tak wysokim.
Ekran smartfona nie, przynajmniej na razie, nie może konkurować z ekranem, który ma prawie tysiąc metrów kwadratowych. To jest jedna rzecz. A druga, staramy się zaprezentować te osiągnięcia nauki, bo popularyzacja na tym polega, że jesteśmy ogniwem pośrednim pomiędzy tymi naukowcami, którzy pracują w laboratoriach gdzieś i produkują naukę, <clears throat> a społeczeństwem. Takie ogniwo pośrednie polega na tym, żeby tłumaczyć, czyli komunikować w jakiś sposób wyniki badań tych, tej, tej wysokiej nauki, żeby nie było takiej przepaści pomiędzy naukowcami a resztą społeczeństwa, żeby społeczeństwo wiedziało, czym ci e, jajogłowi się zajmują.
A niech pan powie, jak szybko się to wszystko, czym pan w tej chwili dysponuje i może zachwycać publiczność, starzeje.
Bardzo szybko. Dlatego
To za ile lat czy dekad będzie pan musiał powiedzieć czas na zmiany, bo to już się opatrzyło.
e, to jest tak, że e, w naszej ekspozycji, w tym parku nauki, który tam w tej chwili e, proponujemy publiczności, unikaliśmy multimediów. Dlatego, że multimedia starzeją się najszybciej.
Dlaczego?
Jeżeli już mamy multimedia, to one muszą nieść w sobie content, który będzie ponadczasowy, a w miarę ponadczasowy. Natomiast ja bym najchętniej już zmienił ekspozycję, ale ponieważ mamy okres trwałości projektu, bo pieniądze pochodziły z pewnej części też Unii Europejskiej, więc ten okres się skończy w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Myślę, że to jest ten czas, kiedy będzie trzeba tą ekspozycję wymienić.
A jak się plasujemy na świecie? No bo my przywykliśmy do takiego kopciuszkowego trochę spoglądania sami na siebie, że oto jest wielki świat, za którym my człapiemy powolutku, próbujemy go dogonić. Jak to technologicznie odbiera świat?
E, może powinienem się teraz pochwalić.
Tak, no, to, to jest wystawiona piłka.
E, mieliśmy, mieliśmy za, zaraz na początku, e, kiedy otwarliśmy i, i wieść się rozeszła, że powstało, e, czy, czy, czy zmodernizowano planetarium w Chorzowie i powstały ekspozycje. Mieliśmy wizyty różnych e, ludzi z różnych stron, którzy interesują się chociażby V R-em, e, symulatorami. Przyjeżdżali. Przyjechali na przykład trójka Amerykanów, która też się zajmuje symulatorami.
Wsiedli do naszych symulatorów lotu, wyszli i powiedzieli, musimy was dogonić. I to jest to by, mm, najciekawsza wypowiedź, jaką słyszałem i najmilsza, bo zawsze myślałem, że to my musimy doganiać świat.
A to nie była kurtuazja? Naprawdę nam zazdroszczą?
Myślę, że myślę, że coś w tym musiało być.
A czym można u pana polatać? Tak z ciekawości zapytam. Zakładam, że obejrzy nas ktoś na Mazurach i chętnie może odwiedzić Śląsk, żeby polatać.
Mamy symulatory <clears throat> lotu, czyli wchodzi się do takiej kapsuły, która ma kilka stopni swobody, <clears throat> zapina się pasami pięciopunktowymi. Kapsuła wykonuje różne ruchy. Zakłada się gogle wirtualnej rzeczywistości i ma się takie wrażenie zanurzenia w kosmos, tak? Można lecieć na Międzynarodową Stację Kosmiczną w tej kapsule.
A z nieważkością?
No nie da się uzyskać nieważkości, ale da się uzyskać pewną namiastkę, to znaczy mózg da się oszukać. Jeżeli kogoś położymy na plecach i, i on tego nie wie, a w goglach widzi, że statek rusza do przodu, to ten ucisk fotela mózg odbiera jako przeciążenie.
Ruch do przodu.
Tak jest. A jeżeli go powiesimy na pasach i zwisa, a pod sobą widzi przestrzeń pustą, no to ma wrażenie, że e, szybuje w nieważkości. Ale to są oczywiście takie chwilowe, chwilowe doznania, bo na Ziemi nie da się pozbyć grawitacji.
To, to nie jest jakiś, jakoś szczególnie chciany wątek tej rozmowy, ale nie mogę go nie poruszyć, bo takie mam wrażenie, że planetarium miało, miało duże szczęście do polityki, bo to nigdy nie była karta przetargowa, to zawsze była taka karta, którą wszyscy chcieli się chwalić i chyba wspólnie uznawali, że to jest etykietka. Śląska etykietka i ma być ładna.
Myślę, że tak. To jest tak, że moje wizyty w zarządzie województwa jeszcze za poprzedniej kadencji marszałka Saługi poskutkowało tym, że marszałek Saługa podpisał umowę na modernizację planetarium. Potem się zmienił zarząd. Marszałek Jakub Chełstowski nie tylko kontynuował to, to dzieło, ale nawet dosypał sporo pieniędzy z, z województwa, żeby, żeby zrealizować nasze wizje, które uznał, że są warte tego, żeby zrealizować. Więc tutaj ja widzę, że ta kontynuacja była i władze nie przeszkadzały, wręcz przeciwnie, zawdzięczam im to, że, że planetarium powstało i jest w takiej wersji, jaką ma.
Bo jest oczywistym, że komercyjnie nie może się utrzymać.
Nie, nie ma takiej możliwości. Zresztą żadna z takich instytucji nie utrzymuje się komercyjnie.
No dobrze, teraz piękny sen dyrektora Janty.
Co by to mogło jeszcze być?
E, oj, to jest też
Taka długa lista?
wiele rzeczy. Natomiast ja muszę powiedzieć też, że, że za, zaczynam myśleć o emeryturze, więc muszę, muszę też trochę spasować. Ale na pewno e, moim marzeniem jest, zanim na tą emeryturę się wybiorę, przygotowanie przynajmniej nowej koncepcji, która w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym będzie zrealizowana.
Coś pan już w tym kierunku myśli? Tak. Co by tam mogło być? Czym, czym się jeszcze da zaskoczyć, mając technologię do dyspozycji?
A to myślę, że jest wiele pomysłów, ale nie będę o tym mówił dzisiaj. Myślę, że musimy przygotować projekt. To jest cztery lata, więc trzeba przygotować projekt, koncepcję, a potem jeszcze poszukać źródeł finansowania, tak żeby w momencie, kiedy skończy się trwałość projektu, móc przebudować planetarium na nowo.
Jak to jest ważna pańskim zdaniem etykietka dla Śląska? Bo tak się posłużyłem tym sformułowaniem, tylko tych etykietek jest więcej pewnie na Śląsku. Jak, jak ona jest ważna? Jak się plasuje pańskim zdaniem w świadomości Polaków, że planetarium no to Śląsk?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Chociaż gdziekolwiek się nie poruszamy po Polsce, to to, to planetarium jest znane. W związku z tym gdzieś w świadomości ono, ono funkcjonuje. Może też dlatego, że wielu Polaków, będąc w szkole, odwiedziło Śląsk i, i, i byli w planetarium. Tak więc trochę kojarzą. Natomiast czy Śląsk i planetarium to jest jakby jedność w rozumieniu ludzi? Trudno mi powiedzieć, naprawdę nie, nie wiem. Natomiast za, zaczynam zauważać, że, e, że nas dostrzegają poza granicami kraju i to jest dla mnie bardzo miłe i zaskakujące, że, e, że mamy bardzo dużo obcokrajowców, którzy nas odwiedzają.
No skoro Amerykanie, Amerykanie mówią, że muszą nas gonić, no to...
I to dlatego, to dlatego, no podobnie było z Australijczykami, którzy zajmują się V R-em, przyjechali zobaczyć, jak zastosowaliśmy okulary H T C.
A co to jest?
To są te gogle wirtualnej rzeczywistości, które normalnie stosuje się siedząc przy stole. One mają wbudowane żyroskopy, więc w momencie, kiedy obracają się w kapsule, wariują. Trzeba było te żyroskopy wyłączyć, wyłączyć kamery, które mają wbudowane. No, trzeba było jakby... Nikt nie pomyślał, żeby włożyć gogle wirtualnej rzeczywistości do symulatora.
Ma pan nabożeństwo do tego, co jest stare w tym planetarium?
Bardzo.
Dlatego stary projektor Zeissa jest u nas hołubiony, on nadal działa. Jest co prawda na ekspozycji jako taki gadżet, rzeźba, nie wiem jak to nazwać, instalacja artystyczna, ale funkcjonalny. Oczywiście nie ma tam kopuły, więc nie da się wyświetlić. Jednak on wzbudza zachwyt i, i chciałbym, żeby pozostał.
Chodzi sobie dyrektor Janta po, po planetarium, kiedy jest już puste?
E,
I zagląda to tu, to tam, albo sobie coś uruchomi, albo na coś popatrzy.
e, może uruchomi już nie, bo technologie mnie już przerosły, one ze mnie zrezygnowały, więc w dużej mierze tym się zajmują ludzie młodzi, wykształceni. Ja natomiast mogę wskazywać kierunki, w których powinniśmy iść. Ale tak, lubię te spacery.
Stef... Spodziewam się. Stefan Janta, dyrektor Śląskiego najlepszego na świecie. Wielu twierdzi, że najlepszego na świecie planetarium. Był naszym gościem dziś rano. Dziękuję za spotkanie, dyrektorze, i za czas.
I również bardzo dziękuję.